Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o mojej diecie. Diecie, którą stosuję od trzech miesięcy pod konsultacją dietetyczki klinicznej. Jak wiadomo, sterydy nie są obojętne. Po sterydach dość sporo przytyłam. Walczyłam z tymi kilogramami, ale niestety nie udało mi się samej. Chodziłam też na siłownię. Miałam swojego trenera osobistego, lecz to przywoło-, przywołało mi zapalenie stawów, więc byłam zmuszona zrezygnować z siłowni. Jeżeli chodzi właśnie o tą dietetyczkę kliniczną, zgłosiłam się do niej poprzez zrobienie badań, które mi wskazała, czyli całą morfologię, kwas moczowy, mocznik, cholesterol, mm, co jeszcze, C R P, T S H. Po zrobieniu wszystkich badań zgłosiłam się do niej i właśnie poprzez te badania dostosowała mi dietę. Badania nie wyszły, nie wyszły zbyt dobrze, to znaczy cholesterol mam bardzo wysoki. Już ja kiedyś wcześniej badałam i miałam te badania, jednak lekarze stwierdzili, że to po prostu zaburzenia takie typowo po lekach sterydowych, więc mam się tym nie przejmować. Wyszedł mi także wysoki poziom kwasu moczowego. Co mi dietetycz-, dietetyczka przez to wytłumaczyła, że właśnie ten kwas moczowy obkleja mi całe stawy, co mogą, co może powodować u mnie te bóle. One się robią w kształcie takich kryształków i obklejają mi stawy. I może to powodować u mnie te bóle. I pierwszy miesiąc stosowania diety właśnie zajęła się moimi nerkami, całym właśnie układem moczowym, żeby postarać się, ten, żeby unormować ten kwas moczowy. Oczywiście też miałam badania moczu, gdzie wyszł, wyszedł szczawian wapnia, liczne bakterie, pasma śluzu, jak to zwykle u mnie bywa w moczu. Więc jak wygląda moja dieta? E, jem pięć posiłków dziennie. To chyba wszędzie piszę, wszędzie wiadomo, że powinno się stosować pięć posiłków dziennie.
Ale jak ona wygląda? Bardzo dużo spożywam warzyw. Warzyw oczywiście, które mogę. W większości to jest sałata, cukinia, marchewka, seler, pietruszka. I właśnie takie potrawki, e, robię sobie na obiad lub na śnie, na kolację. Na świ-, na śniadanie zazwyczaj jest to zupa błonnikowa, czyli tam płatki, y, kukurydziane, y, kasza jaglana, y, rodzynki, żurawina, orzechy. Jak chcecie, mogę Wam wysłać przepis. Jest to zupa bardzo smaczna i syta, więc polecam tą zupę błonnikową, tak zwaną. Dużo piję soków. Robię soki z buraka, z marchewki czy jabłka. Właśnie między, e, głównymi posiłkami spożywam soki. Y, Pierwsze miesiące były dla mnie ciężkie, mm, gdyż musiałam odstawić pewne rzeczy, takie jak kawa, y, czy cukier, sól, olej. Wszystko muszę gotować właśnie na parze, na wodzie, bez soli, gdzie z początku było mi bardzo ciężko, bo przyzwyczajona jestem do pewnych smaków, a to właśnie nie miało smaków. Jak to smakuje herbata bez cukru, czy ziemniaki bez soli. Dałam radę i, e, cieszę się bardzo, że przez to przeszłam. Nie piję teraz właśnie, już nie cukruję i nie będę cukrować, ale na pewno wrócę do kawy. Jeżeli chodzi o obiady, to zazwyczaj, mm, do tych warzyw dodawałam, y, porcję kaszy. Była to kasza gryczana albo jaglana, kumosa ryżowa lub ryż brązowy. Właśnie, proporcje były garstka właśnie ryżu, a resztę, y, warzyw. Dostosowałam się do tego, nie było, z początku było ciężko, bo, bo byłam głodna, a jednak po czasie przyzwyczaiłam się. Na kolację często właśnie robię sobie sałatki, gdzie dodaję sałatę, rzodkiewkę czy kukurydzę, gotuję jajko i takie sałatki jem z dwoma kromkami chleba bezglutenowego.
Jak się czuję po tych trzech prawie miesiącach? Mm, wyniki mi się poprawiły, to znaczy cholesterol na pewno spadł. Mocz, no jak zawsze, no wyszły mi szczawian wapnia, czy, czy te pasma śluzu i bakterie. Ale cieszy mnie to bardzo, że właśnie cholesterol mi spadł. A co z moją wagą? A tak, spadła, spadła, spada powoli, ale widzę różnicę. Od pierwszego grudnia zaczęłam dietę i praktycznie już schudłam osiem kilo, siedem z groszami. Ale ja się cieszę, że to już prawie osiem kilo. Więc skuteczne, dla mnie była skuteczna ta dieta i cieszy mnie to bardzo, że się zgłosiłam do niej. I jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, co jeszcze stosowałam podczas diety. Takie dwie miksturki. A, a mianowicie rano zasypywałam glinkę zieloną, łyżeczkę glinki zielonej z troszkę odrobiną ciepłej wody. I na wieczór to piłam. A wieczorem szykowałam sobie miksturę, która składa się z oliwy z oliwek, pół cytryny i woda i aloes dwie łyżeczki. I tą właśnie miksturę piłam zawsze o piątej rano, nadal piję, wstaję, piję, bo nie można właśnie potem brać tabletek, na przykład tabletek tarczycowych, które ja stosuję. Co mogę Wam jeszcze doradzić? Mimo że nie mam intensywnego takiego życia, chodzi o ruch, to waga spadła. Nie katuję się na siłowni, nie robię sto brzuszków dziennie, czy nie biegam, ale y, lekka gimnastyka zawsze jest, ale mimo to waga mi spadła. Jest, jestem bardzo szczęśliwa i jestem pani dietetyczce bardzo za to wdzięczna. A co dalej? Zobaczymy. Dalej będę ją stosować, póki nie zejdę do, do wagi, która mi będzie odpowiadać właściwości w B M I. Za każdym razem, przy każdej wizycie jestem ważona i mierzona. I tam właśnie piszę, ile spaliłam tkanki i jaki jest moje B M I, czy jaki mój, jaki jest mój wiek organizmu. Bardzo precyzyjna maszyna, urządzenie.
Czy warto, czy nie oszukuję? Nie wiem, ale ja w to wierzę. Więc dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach lub w prywatnej wiadomości. Chętnie Wam opowiem. Więc serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!